Ułamki dziesiętne w zadaniach tekstowych. Słoik z dżemem waży czterdzieści pięć i dwadzieścia pięć setnych dekagrama. Pusty słoik waży dziewięć i osiem dziesiątych dekagrama. Ile waży dżem? Jeżeli wyobrazicie sobie słoik, w którym jest dżem i zabierzecie temu słoikowi z dżemem słoik, zostanie sam rozlewający się na boki dżem. Zabieramy słoik, tak? I nas właśnie interesuje sam dżem. Czyli, żeby wykonać to zadanie, biorę dokładnie taką wagę, ile ważył słoik z dżemem i teraz zabieram, tak jak te myszki, zabieram najpierw słoik, czyli odejmuję. Ta liczba ma jedną cyfrę za przecinkiem. Pamiętajcie, przecinek ma być dokładnie pod przecinkiem, czyli z tej strony ustawiam dziewiątkę, z tej ósemkę. Uzupełniam brakującym zerem i wykonuję odejmowanie. pięć odjąć zero, pięć. Czy od dwójki odejmie się osiem? Nie, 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 za mało. Idę do sąsiada, zabieram dziesiątkę, zostawiam jeden, dopisuję tu jedynkę, mam dwanaście odjąć osiem, cztery. Czy od jedynki odejmę dziewięć? Nie, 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 za mało. Skreślam sąsiada, zostawiam trzy dziesiątki, sobie biorę jedną. jedenaście odjąć dziewięć, dwa. No i spada już tylko trójka. Przecinek dokładnie pod przecinkiem. Czyli uwaga, mogę napisać zgodnie z pytaniem, dżem waży trzydzieści dwa przecinek czterdzieści pięć setnych dekagrama. Skąd to wiem? Od wagi słoika z dżemem odjęłam wagę słoika i została mi sama waga dżemu.